Witamy w Technikum numer pięć w Zespole Szkół numer pięć imienia Józefa Rymera w Rybniku.
Chcemy zaproponować Wam spacer po naszej szkole i zaprezentować kierunki kształcenia przygotowane na rok dwa tysiące dwudziesty drugi dwa tysiące dwudziesty trzeci.
Nasze propozycje skierowane są dla uczniów, którzy chcą kształcić się w pięcioletnim technikum na kierunkach technik weterynarii, technik informatyk oraz technik usług fryzjerskich.
Oto patron naszej szkoły, Józef Rymer.
Józef Rymer był pierwszym wojewodą śląskim, działaczem społecznym i jednym z przywódców trzeciego Powstania Śląskiego.
Podążajcie za nami, pokażemy Wam naszą szkołę.
Teraz czas na pracownię fryzjerską.
Zapraszamy do pracowni weterynaryjnej.
Zapraszamy do pracowni informatycznej.
Drodzy uczniowie klas ósmych, stoicie przed podjęciem jednej z najważniejszych decyzji w swoim życiu. Wyborze szkoły, która pozwoli Wam uzyskać zawód i wykształcenie. Do Waszej dyspozycji mamy nowoczesne, bardzo dobrze wyposażone pracownie, w których będziecie zdobywać nie tylko wiedzę, ale przede wszystkim rozwijać swoje zainteresowania i pasje. Wspierać Was oraz przekazywać Wam wiedzę i umiejętności będzie doświadczona, zaangażowana i profesjonalna kadra pedagogiczna. Nauczyciele i specjaliści to z pewnością mocny i ważny punkt szkoły. W naszej szkole panuje kameralna, rodzinna atmosfera umożliwiająca uwzględnienie indywidualnych możliwości oraz zainteresowań każdego z Was. Zachęcam Was do skorzystania z ciekawej i bogatej oferty naszej szkoły. Wybierając technikum numer pięć w Zespole Szkół numer pięć w Rybniku, wybierasz zarówno atrakcyjne warunki nauki, jak i ciekawy zawód. Zespół Szkół numer pięć to szkoła na piątkę.
Serdecznie zapraszamy do Technikum numer pięć w Zespole Szkół numer pięć imienia Józefa Rymera w Rybniku.
Sprawdzajcie aktualne informacje na Facebooku szkolnym, Instagramie lub stronie szkoły.
Do zobaczenia we wrześniu.